Siema, tu Kozak Bo. Nagrywamy dzisiejszy odcinek Przygody Miasta. Dajcie łapkę w górę i dzwoneczek. Dzisiaj nie mamy tego domu. To miasto bardzo do robienia. Wiecie? To bardzo pomaga, jak to będzie wyglądało. Wam pokażę, no to zaraz się widzimy po pauzie. Siema, tutaj, teraz kochani, tutaj będzie posterunek policji. Oki. A tutaj mi coś się wystrzeliło. Nie wiem co. Napiszcie hajda z koła. Okej. Zaraz będzie kolejna pauza. Po pauzie taki tu ruch. I teraz będzie apokalipsa zombie. Apokalipsa zombie będzie po 3. Mega krótki. Zaczyna się. Dum, dum, dum. I będzie trailer na pewno z moich przygód. I coś się będzie działo. Na pewno. Będzie jakiś trailer, na pewno. Mówię wam prawdę, że będzie trailer, bo nie ma traileru na moim kanale i chcę właśnie zrobić trailer z jakiegoś filmu, czy coś tutaj. No właśnie. O, zaraz się spotkamy po tym raz. Zaczyna się apokalipsa. O nie! Coś się tam rusza. Gigant zombie. Ty, ty, ty. Właśnie, straż pożarna jedzie. Ijo, ijo, ijo. Dobra. Bum, coś się stało. Co jest za skróty? Jest apokalipsa zombie. Ludzie muszą uciekać, ale im się nie udało. Wszystkie auta są palące. Pogotowie nie dało rady. Pożarło ludzi. I przy piątym odcinku będzie koniec już tego już tych koniec miasta. Uciekać!
Gigant zombie. Atakować. Po tym odcinku będzie GTA 5. Taki trochę krótki odcinek. Okej, jedzie policja, straż miejska. O nie, nie! O nie, apokalipsa zombie. Trzeba się szybko. Zaraz, po pauzie będzie tutaj wszystko rozbudowane. Okej, po pauzie jesteśmy. I powstała baza i idzie gigant zombie i rzuca ludźmi. Nie, autami. Autobusem rzuci. Auta wąt... Jedzie wojsko. Wojsko ukradło auta cywilom. Kilka ich tu jedzie, bo ukradli. Polsaka nie. Mogli ukraść autobus, ale jeden autobus jest demolowany. No to jedzie ich tu i spotkali zombie. I poszedł gigant i tutaj rzucił tira. Atakować! O nie, nie! Ucieka szybko z bazy! Jest apokalipsa zombie. Nie udano się przeżyć. Zaraz się po pauzie, bo tutaj są domy teraz. Niektóre domy. Okej, tu miała być baza. W następnym odcinku będą tu domy. Dobra? To zaraz po pauzie. Widzowie, na dzisiaj to tyle. To tutaj jest most. To pa, widzowie. Zaraz kolejny część. Pa.